Dzień dobry, tu ja mówię. Drugi raz mówię, bo to jest jeden z tych filmików, który się nagrywa dwukrotnie. Coś przycisnąłem tym razem, guziczek na aparacie, wszystko działało i przestało działać. Zmieniłem opcję z nagrywania chyba na fotografowanie czy coś takiego, no i siłą rzeczy wyłączyło mi mikrofonik. Dużo gestykulowałem, robiłem groźne miny, pukałem się w czoło, bo temat jest bardzo ważny. Moglibyście się Państwo domyśleć, co tam mam dzisiaj ciekawego do powiedzenia, no ale jednak wolę, żebyście Państwo byli zaopatrzeni w pełni i w obraz, i w dźwięk, a może nawet w dźwięk bardziej. Wczoraj mieliśmy podbity bębenek emocji społecznej. Donald Tusk, o ile w przypadku Donalda Tuska można w ogóle tak powiedzieć, sięgnął dna, a prawdę mówiąc przebił dno i jak to się zwykło mówić, zapukał od spodu, ponieważ sięgnął po tragiczną śmierć dziecka i od razu w internecie poszła propagandowa zbitka słów: polska dziewczynka zabita przez Rosjan, nie możemy ustąpić ani na krok Rosji, Polska musi brać udział, czy Europa szerzej musi brać udział w negocjacjach zaproponowanych przez Donalda Trumpa. Nie wszystkie słowa Donald Tusk na swoim koncie na portalu X zamieścił, ale wymowa tego wpisu była jednoznaczna, czyli użycie śmierci dziecka do celów politycznych i mało tego, ten przekaz jeszcze był może nie tyle przekazem podprogowym, bo to jest coś innego jednak, ale takim przekazem między wierszami skierowanym również do prezydenta Karola Nawrockiego. No spróbuj teraz dalej trzymać się z Trumpem, to cię nazwiemy mordercą polskich dzieci, albo spróbuj nie podpisać ustawy o cyfryzacji, czyli tej zamordystycznej ustawy, która będzie e, uznaniowo decydować o tym. To znaczy urzędnicy będą uznaniowo decydować o tym i organizacje pozaspołeczne, to też ważne, czy jesteśmy, czy nie jesteśmy ruskimi onucami, czy jesteśmy oszołomami, foliarzami i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, na portalu X wyjaśniłem tą sprawę brutalnie, bo ja sobie nie dam zamknąć ust. Polskie dzieci ginęły na przestrzeni ostatnich lat, ostatniego wieku w znacznie tragiczniejszych, tragiczniejszych warunkach i ginęły, przepraszam za wyrażenie, hurtowo. Były palone w piecach, były rozrywane na strzępy na Wołyniu, były różnie, również zbrodnie rosyjskie i radzieckie po drugiej wojnie światowej. No tu raczej to dotyczyło dorosłych, ale też to były zbrodnie okrutne, kaźnie ubeckie, przerobione tak naprawdę, zaimplementowane z kaźni N K W D owskich. Ostatnio widzieliśmy też dramatyczne sceny w Palestynie, w strefie Gazy.
Tam również dzieci były rozrywane na strzępy i na końcu pan Donald Trump z, z panem premierem Netanyahu, przypominam, ściganym za zbrodnię ludobójstwa, za zbrodnie e, wojenne przez Międzynarodowy Trybunał Karny, usiedli sobie i zrobili wielką fetę i pan Netanyahu był jednym z bohaterem, bohaterów po tej rzezi, którą urządził i po, i po tej rzezi, za którą jest ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny. I w momencie, proszę Państwa, kiedy mieliśmy tą zadymę i nadal mamy na Ukrainie, ktokolwiek wspomniał o tym, że ginęły polskie dzieci na Wołyniu, był ruską onucą. A teraz mamy zbitkę propagandową i słowną polskie dziecko, polska siedmioletnia Amelka. Tymczasem prawda jest taka, i chcę bardzo, ale to bardzo wyraźnie podkreślić, chociaż wiem, że zwracam się do ludzi inteligentnych, no ale żeby było wszystko jasne. To jest tragedia. No, matka z dzieckiem spłonęły żywcem. Nieważne, czy to jest Polka, Ukrainka, Rosjanka, Żydówka, czy Palestynka, jest to tragedia, jest to straszliwa tragedia. Niemniej jednak pamiętajmy, kto po tą tragedię sięgnął. Sięgnął po nią Donald Tusk, a to oznacza, że towarzyszą mu jak najniższe instynkty i brudne interesy. A natomiast prawda, jeżeli chodzi o tą tragedię, jest taka, że to była owszem dziewczynka z polskim obywatelstwem, ale z małżeństwa mieszanego. Jej matką była Ukrainka, Oksana, z tego co pamiętam. Dziecko uczyło się w ukraińskiej szkole, szkole, mieszkało w Tarnopolu i miało to nieszczęście razem z matką, że trafiła w budynek, nie wiem, czy to była szkoła, czy to był jakiś inny budynek cywilny. Trafiła bomba czy rakieta, no i doszło po prostu do tragedii. Dlaczego użyto tutaj zbitki słownej polska dziewczynka i zobaczcie, co robią Rosjanie, i to dość tej wojny Rosji nie można ustępować? No właśnie z powodów brudnych interesów politycznych, które wymieniłem i, pod, i w celu podbicia bębenka emocji społecznych. Proszę Państwa, jeśli ktoś mi chce powiedzieć, że to jest jedna, jedyna ofiara, jeszcze raz podkreślę, tragedia, wielka tragedia, bo to jest śmierć dziecka. Ale jeśli ktoś mi chce powiedzieć, że to jest jedyna ofiara z małżeństw polsko-ukraińskich, zwłaszcza w tej strefie, gdzie te małżeństwa są dość powszechne, czyli Tarnopol, Lwów, no tak się składa, że nawet ja miałem rodzinę na Ukrainie, babcia, przepraszam, siostra mojego dziadka została na Ukrainie, nie zdecydowała się na repatriację, no i ona była też właśnie, i nie musiała, nie musiała decydować się na repatriację, dlatego że miała męża Ukraińca.
To było akurat nie w Tarnopolu, ale pod Lwowem. I takich małżeństw tam wielopokoleniowych jest sporo. Nie, nie mówię, że to jest jakieś zjawisko masowe, powszechne, ale jest, jest ich sporo. No, jeśli ktoś mi teraz chce wytłumaczyć, że czy nakłamać, że to była jedyna ofiara tego starcia konfliktu militarnego pomiędzy Rosją i Ukrainą, która miała podwójne obywatelstwo polskie i ukraińskie, to po prostu łże. No a skoro, skoro działo się tak, że na przestrzeni tych trzech lat dochodziło do wielu takich tragedii, ale nigdy nie była podnoszona tak emocjonalnie i propagandowa akcja, jak w tej chwili zrobił to Tusk, a jeszcze Sikorski odegrał tani teatrzyk z, z, z minutą ciszy na antenie T V N U dwadzieścia cztery, no to proszę Państwa, to się nie dzieje bez powodu, to się nie dzieje bez przyczyny. Mamy do czynienia z cynicznym politykiem, który sięga po najniższe argumenty, no, sięga dna, przebija, przebija dno. I, i stawia prezydenta, jak również wszystkich swoich krytyków, no, w takiej parszywej emocjonalnie sytuacji, w parszywym szantażu emocjonalnym. Tylko spróbuj otworzyć gębę, tylko spróbuj puścić parę z gęby, a zostaniesz zakwalifikowany jako ruski agent i jeszcze do tego morderca polskich, polskich dzieci. No i proszę Państwa, niestety pan prezydent trochę uległ temu szantażowi, bo to oświadczenie, które wydał prezydent Karol Nawrocki, ono bardziej brzmi jak oświadczenie prezydenta Andrzeja Dudy. I zaraz przejdę do tego, bo tak naprawdę to jest tym wszystkim najważniejsze. Przejdę do tego, dlaczego to oświadczenie jest no, utrzymane w takim typowym polskim duchu. Ja nie cierpię tego określenia, ale niestety, niestety to się za nami ciągnie. Kaleckiego, kalekiego romantyzmu i, i, i naiwnego czy frajerskiego solidaryzowania się w ramach tego idiotycznego hasła. Mówi się o tym, że liberum veto to było coś, co niszczyło Polskę. To jest nie do końca prawda, bo akurat liberum veto w wielu aspektach powstrzymało różne durne pomysły. Ale hasło za wolność waszą i naszą to jest najdurniejsze hasło, jakie nam to, towarzyszyło na przestrzeni dziejów. Przelaliśmy mnóstwo krwi, krwi, która poszła w piach. Proszę Państwa, wspomniałem o największych zbrodniach, jakie, no nie wspomniałem, wspomniałem o, o Wołyniu, ale przecież polskie dzieci były mordowane też w Auschwitz, były mordowane przez niemieckiego okupanta. No długo by opowiadać o tym. No i co myśmy w zamian otrzymali? Walczyliśmy na wszystkich frontach, od armii Andersa aż po Armię Maczka i, i bitwę o Anglię. Co, jakie podziękowanie otrzymaliśmy od społeczności międzynarodowej za swój udział, za swoją przelaną krew? No, legendarna bitwa pod Monte Cassino, wiele by można wymieniać. No proszę Państwa, dostaliśmy w prezencie Jałtę. I to jeszcze tak się złożyło, że nasze tereny, nasze ziemie odda- zostały oddane Sowietom i cała Polska została oddana, oddana Sowietom, mimo że Polacy wyzwalali mnóstwo e, państw, biorąc udział praktycznie na wszystkich frontach drugiej wojny, e, wojny światowej. Wspomniałem o tym, jak pan Trump z panem Netanyahu zorganizowali, zorganizowali sobie jedną wielką fetę. Proszę mi powiedzieć, czy te warunki pokojowe, które zostały zaproponowane Palestyńczykom, one są upokarzające dla nich? Czy tam coś Palestyńczycy odzyskali? Wypłacono im jakieś rekompensaty? Czy to jest po prostu kolejny etap i za chwilę będziemy mieli odsłonę dokładnie tego samego brutalnego, krwawego teatrzyku? No jeśli teraz słyszę, że proszę Państwa, oto nie oddamy ani jednego guzi- guzika, to mi się od razu Zaleszczyki kojarzą, bo wszystkie ziemie zagarnięte przez Rosję, Ukrainy mają wrócić do macierzy, czyli do Ukrainy. No to proszę Państwa, śmiać mi się chce w kontekście historycznym i w kontekście przede wszystkim naszych możliwości. Ja zadam dokładnie takie same pytanie, jakie zadał Trump Zełenskiemu i dokładnie w takim duchu skonstruowałem, napisałem, że już co mi się jakieś konstrukcje tu pojawiają, napisałem po prostu felieton na portalu Patrzymy, patrzymy, jakie my mamy karty. Czy my jesteśmy mocarstwem gospodarczym, czy my jesteśmy mocarstwem e, militarnym, czy my jesteśmy mocarstwem, jeżeli chodzi o grę polityczną, geopolitykę? No nie, nie jesteśmy nawet średniakami, jesteśmy słabeuszami we wszystkich trzech dyscyplinach. Więc jakie my mamy karty na stole, jakie my mamy argumenty do tego, aby mówić, na jakich warunkach Rosja z Ukrainą może zawrzeć porozumienie, kiedy jeszcze w tym porozumieniu bierze udział inne mocarstwo, czyli Stany Zjednoczone. Co to oświadczenie pana prezydenta Karola Nawrockiego, jak Państwo pamiętacie, ja obiecałem, może nie wszyscy wzięli to na, na poważnie, ale obiecałem, że kiedy pan prezydent zrobi coś złego, coś niemądrego, to o tym powiem. To oświadczenie na szczęście nie niesie za sobą jakichś wielkich konsekwencji, bo to jest oczywiście czysta paplanina. No ale sens i treść, wymowa tego oświadczenia była mniej więcej taka, no ani nie oddamy, ani guzika. Rosja nie może czuć się beneficjentem, bo to Rosja wywołała wojnę. Wszyscy wiemy, kto wywołał wojnę.
I Ukraina musi brać w tym udział, Europa musi brać w tym udział. Mówi to Polska, która się sfrajerowała dokumentnie w polityce z Ukrainą, którą Ukraina potraktowała z buta i to wielokrotnie za okazaną pomoc. No i niczego się nie nauczyliśmy. Jeśli pan prezydent Karol Nawrocki zaczyna wydawać oświadczenia w stylu Andrzeja Dudy, no to to jest dzwonek alarmowy. Ja bardzo proszę, panie prezydencie, aby pan wrócił do siebie, bo ja wiem, że pan ma zupełnie inne poglądy, zupełnie inne podejście, ale niestety wokół siebie ma pan różnych doradców. Ja uprzedzałem przed tymi doradcami, bo to mnie bardziej pachnie na tekst napisany przez Sławomira Cenckiewicza, a może nawet Tomasza Matynię, niż na rzeczywiste poglądy i rzeczywisty trzeźwy ogląd sytuacji, jaki zawsze prezentował Karol Nawrocki. Krótko mówiąc, nie wychylajmy łba, bo nie mamy w tej sprawie kompletnie nic do powiedzenia. Nie mamy w tym ani interesu, ani nie mamy żadnych argumentów, żeby się pchać między wódkę a zakąskę. Nas w tym planie pokojowym Trumpa powinno interesować tylko jedno. Gdzie jest zagrożenie dla Polski, a gdzie jest interes Polski? Jedno poważne zagrożenie w tym planie jest, ale oczywiście nikt się nie odważy o nim powiedzieć. Eee, Włączenie Unii, Ukrainy do Unii Europejskiej z polskiego punktu widzenia to jest szaleństwo. To jest wręcz sabotaż. Ktokolwiek postuluje, aby Ukraina weszła do Unii Europejskiej, jest sabotażystą. Jest kimś, kto, no, kto wręcz zdradza interes narodowy. Bo z jakim, jakie zagrożenia się z tym wiążą, to mówiliśmy już kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt razy. Ukraina nas może czapkami nakryć, jeżeli chodzi o produkcję rolną, a jeśli jeszcze dostaną dotacje z Unii Europejskiej, to nawet z tą skalą korupcji, którą tam mają, tym bardziej, że wejdą tam prawdopodobnie korporacje europejskie, amerykańskie i to oni będą robić największy biznes na ziemiach ukraińskich. Jak mówił mój święty pamięci dziadziuś Piotruś, tam się ziarko rzuciło, ono samo rosło. No to trzeba być ślepym, głuchym i naprawdę mieć nie po kolei w głowie albo bardzo źle życzyć w Polsce, żeby nie dostrzegać tego zagrożenia. Są tam rzeczy dobre dla Polski, na przykład stacjonowanie myśliwców, samolotów europejskiego NATO, to jest bardzo dobry pomysł, pod warunkiem, że właściciele tego sprzętu zadbają o całą logistykę i ponosią wszelkie koszty, które będą związane z utrzymaniem tego sprzętu. I takimi kategoriami powinniśmy, proszę Państwa, patrzeć na Polski na chłodno, interes narodowy, na chłodno, wręcz cynicznie, wręcz brutalnie, bo tak wygląda polityka, zwłaszcza geo, geopolityka. Nie otrzymaliśmy nic za swoje poświęcenie, za przelaną krew. Zostaliśmy upokarzani, zostaliśmy okrojeni z terytorium i teraz płakanie nad losem Ukrainy z pozycji, znów z pozycji frajerskiej, to jest czysta głupota. Czysta głupota, żeby nie powtórzyć raz jeszcze, zdrada narodowa czy czy sabotaż, jeżeli chodzi o nasze, nasz polski interes narodowy. Także dajmy sobie spokój z pyskowaniem do Trumpa, bo my w tej sprawie nie mamy nic do gadania, a co by nie mówić, jest to jedyny sojusznik w tej chwili, który może nam zapewnić bezpieczeństwo od strony militarnej. No bo żyjemy w takich czasach, że rzeczywiście ciężko powiedzieć, co jeszcze Putinowi odbije. Chociaż to jest gracz cyniczny, to nie jest szaleniec wbrew temu, co, co się mówi. No może jakąś nutką szaleństwa, ale jednak to wszystko jest racjonalnie kontrolowane. Tak nawiasem mówiąc, mi się wcale, wcale mi się nie wydaje, aby ten plan pokojowy to już była ostateczna propozycja, żeby to zostało zatwierdzone, bo to się może skończyć dokładnie tak samo, jak się skończyło po rozmowach na, chciałem powiedzieć na Syberii, ale to jednak chyba na Alasce było. Natomiast my, no za przeproszeniem, z gołym tyłkiem, nie mamy co do tego gołego tyłka wystawiać, bo znowu dostaniemy soczystego kopniaka. Pilnujmy własnego nosa, pilnujmy własnych interesów. Nie sprzedawajmy światu tych naiwnych tekstów na poziomie pensjonarki, bo to tylko kupa śmiechu z tego. Nikogo nie interesuje, kto ile przelał krwi, a już tym bardziej kto ile wydał pieniędzy na to, żeby tutaj Ukraińcy mogli sobie swobodnie w Polsce na wyjątkowo gościnnych warunkach przebywać. Uprzedzałem o tym od początku. Ukraina to są dzikie pola i te dzikie pola bezhołowie. Te dzikie pola zostaną podzielone przez e, mocarstwa. Ja się cały czas trzymam tej diagnozy, którą, e, mówi, którą stawiam od samego początku. Finał całego tego konfliktu, tego mordobicia w rodzinach będzie takie, że wcześniej czy później Rosja się dogada z Ukrainą. Ja przypomnę, że na przestrzeni tak zwanej wolności, czyli suwerenności odzyskania przez Ukrainę, tam więcej chyba niż połowę rządzili, rządziły pacynki, rządzili, rządzili namiestnicy z Kremla, tacy jak Janukowycz. No, tu widzę, że nawet niektórzy eksperci się przebudzili i mówią, że jeśli tam ten cały zamachowy, co tam tory wysadził, czy próbował wysadzić, pochodzi z Donbasu, to wiadomo, że ruski. No, nareszcie ktoś, ktoś do kogoś dotarło, że to nie jest taka prosta sprawa, że na Ukrainie są wszyscy antyrosyjscy, na, zwłaszcza na, wschod-, na, na wschodniej Ukrainie. Eee, Tak czy inaczej, proszę Państwa, jak najdalej od tego całego bałaganu. Nas nie powinna interesować Rosja ani Ukraina, nas powinna interesować tylko i wyłącznie Polska i tam, gdzie nie musimy dzioba otwierać, to po prostu tego dzioba nie otwierajmy. A jeżeli chodzi o porozumienie, o negocjacje pokojowe, gdzie główne skrzypce gra Trump, Putin, no i tam słucha, co mają do, do zagrania Zełenski, to co my tutaj możemy zrobić? Z czym my możemy tutaj wejść? Z jakim potencjałem, z jakimi argumentami? No tylko z takim, że znowu z szabelką na czołgi, chociaż powszechnie wiadomo, że to jest bójda, ale mniej więcej tak to, tak to proszę Państwa, wygląda. Dajmy sobie spokój. Nauczmy się w końcu racjonalnie, na chłodno podchodzić do polityki, która jest po prostu krwawym biznesem. Jeśli ktoś nie umie, nie umie się bawić w te klocki, jeśli ktoś posługuje się empatią, to niech idzie pracować do D P S u albo do domu dziecka. Natomiast od polityka, który odpowiada nie z całym szacunkiem za śmierć jednej Amelki, tylko za życie milionów Polaków, to się wymaga decyzji, wymaga się podejścia, które by zapewniło bezpieczeństwo i dobrobyt całemu narodowi. A wykorzystywanie w taki prymitywny, emocjonalny sposób tragedii po to, żeby pozałatwiać swoje brudne interesiki, żeby Polacy zapomnieli o tym, że odsyłani są pacjenci onkologiczni, że jedziemy na debecie, że jest mnóstwo innych problemów nierozwiązywalnych od konfliktu, problemów, których ta władza nie potrafi rozwiązać, bo to są lenie nieudacznicy. To jest, proszę Państwa, bardzo prosta metoda od, przez Tuska stosowana od lat. Wzbudzać emocje, on to robił na Smoleńsku, na konflikcie z Kaczyńskim, no teraz będzie grał e, konfliktem zbrojnym e, na Ukrainie, bo widać, że mu to żre i przede wszystkim widzi, że, że to jest dobry knebel. Dobry knebel, który, może, który można i przycisnąć prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, no i przede wszystkim przycisnąć opozycję i w konsekwencji nas wszystkich. No bo jakiś to cynik, jakiś to yn będzie rozbierał na czynniki pierwsze śmierć polskiego dziecka na Ukrainie. No znalazł się, taki siedzi przed państwem i ja mam odwagę mówić o tym otwartym tekstem. O co tutaj chodzi? Chodzi o losy miliony, milionów dzieci polskich i dorosłych obywateli. Jeśli polityk sięga po tak niskie argumenty, to możecie mieć Państwo pewność, że mu chodzi o wszystko. Tylko nie o to, że on jest zatroskany. To było, nie było wielką tragedią. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Każda śmierć dziecka to jest wielka tragedia. Zresztą w ogóle śmierć w tak tragicznych okolicznościach jest tragedią. Ale wielkich graczy na tym świecie to naprawdę mało obchodzi. Oni wyjdą przed kamery i będą ubolewać, uronią nawet łezkę, a później będą się tego, z tego śmiać w politycznej kuchni, w politycznych kuluarach. Polityka to jest brudny sport, to jest brutalna dziedzina i musimy się nauczyć w to grać, albo non-stop będziemy zbierać po tyłku. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.